W dzisiejszych czasach producenci gier chcą prezentować potencjalnemu odbiorcy piękną grafikę i możliwości coraz to nowszych silników graficznych. Niekiedy wiąże się to z gigantycznym obciążeniem komputerów i ogromnymi wagami plików instalacyjnych. Premiera Minecrafta udowodniła jednak, że gry retro mogą również zawojować na rynku. Dzisiaj poznamy rozbudowanego następcę popularnego sandboxa. Ja jestem Xaorus i zapraszam was na szybkie spojrzenie z Cube World. Cube World już w dniu zapowiedzi narobił sporo szumu wśród graczy swoim mimo wszystko nietuzinkowym wyglądem i ciekawymi rozwiązaniami, których no niestety Minecraft nie oferował. Dostajemy tutaj pełnoprawnego MMORPG w przyszłości, co wynika z zapowiedzi widniejących na stronie, również MMORPG z dodatkowym smaczkiem w postaci eksploracji i panowania nad otaczającym nas światem. Wygląda smakowicie, ale jak to klasycznie w moich materiałach rozpocznijmy od kreacji postaci. Trafiając do kreatora, większość z nas na 100% szeroko otworzy oczy. Ras jest sporo, naprawdę sporo. Do dyspozycji zostają nam oddani ludzie, elfy, krasnoludy, nieumarli, gobliny, orkowie, jaszczury i frogmeni, czyli rasa żabopodobnych postaci, których jeszcze nigdy w swojej przygodzie z MMO nie spotkałem. Do wyboru mamy również kilka twarzy oraz jak na taką produkcję naprawdę ogromną liczbę fryzur. Nie jedna gra z krawędziami gładkimi niczym pupcie niemowlaka powinna uczyć się, jak wykonywać kreator od tej produkcji. Kiedy popularni producenci zrozumieją, że trzy fryzury i twarze na krzyż to nie swoboda. Wracając do Cube World, mamy tutaj również cztery klasy. Są to wojownik, łotr, łucznik i mag. Każda z nich posiada dwie drogi rozwoju, mnóstwo skilli oraz spory wybór oręża. Już w kreatorze widać, że świat składa się z kolorowych sześcianów, ale to, co widzimy wchodząc do świata, wymusza odruchowe przetarcie oczu. Mimo kanciastych krawędzi świat wygląda przepięknie. Dzięki zastosowaniu sześcianów mniejszych od tych znanych z Minecrafta, gra prezentuje się naprawdę dobrze. Krajobrazy paradoksalnie są piękne i posiadają ciekawe formy, a otaczające nas postacie, potwory czy nawet miasta są niezwykle barwne. Kolory użyte do produkcji są kontrastowe, lecz to nie przeszkadza, a za to dodaje charakteru. Osobiście jestem fanem pieczołowicie wykonanej grafiki, ale muszę wam przyznać, że Cube World pod względem wizualnym skradł moje serce. Całość została ładnie okraszona dźwiękami otoczenia. Co poza ładną grafiką kryje w sobie kostkowy świat? Zdecydowanie masę opcji odnośnie exploringu. Świat możemy przemierzać wzdłuż i wszerz, docierając do podziemi oraz na wysokie góry. Wejść możemy praktycznie wszędzie dzięki na przykład opcji wspinaczki. Na naszej drodze spotkamy również wielu wrogów. Będą to monstra, które znamy już bardzo dobrze, jak i również takie, które widzimy pierwszy raz na oczy. Dodatkowo znajdziemy tutaj również wędrowne grupki przyjaznych NPC, jak i zbuntowanych koczowników. Nie zabraknie również bossów, których zabicie jednak wymaga sporo wysiłku i często zgranej ekipy. Oprócz aspektów bitewnych gra zawiera również możliwość zbieractwa, co równa się zdobywaniu różnorakich surowców. Część z nich znajdziemy na powierzchni ziemi, ale po części trzeba będzie zejść do mrocznych i upiornych jaskiń. Tam oczywiście czekają na nas wrogowie. Dzięki surowcom wykonamy przedmioty, ulepszymy ekwipunek i co ciekawe zbudujemy dom. Świata otaczającego nie możemy zniszczyć gołymi rękoma. Jedyną opcją jest walka z potężnym potworem, który rozsypie teren, lub też używanie różnego rodzaju bomb.
To oczywiście nie wszystko, bo mamy tutaj również pety, mounty i o wiele, wiele więcej. W sumie o grze można gadać godzinami, bo o ile questy w klocku nie są zbyt ciekawe, to walkę i exploring rozbudowano niemal do perfekcji. Niestety czas mnie nagli, więc zabieramy się za ostatnią i zarazem dyskusyjną cechę, czyli cenę. Na chwilę obecną jest to 15 euro, czyli około 60 zł. Czy warto? Odpowiedź na to pytanie pozostawiam Wam. Ja tymczasem żegnam się z Wami, wystawiając tej uroczej produkcji ocenę 9 na 10. Trzymajcie się ciepło, cześć!